Hello ludziska, z tej strony Fabo284, a to kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj gramy w Fortnite'a, ale zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę i suba na moim kanale. I pamiętajcie, żeby wpisać kod w sklepie Natras284 z kropką na końcu. Kropka na końcu jest bardzo ważna, bo kod nie działa. Jak widzicie, mi się usunął kod, więc już go wpisuję. Okej. Dobra, jest. Co jest? Słodka zaprawa. Co to jest? Dostałem emoji w ogóle. Nie wiedziałem. Dobra, to co, lecimy. Dziwne to było, nie wiem, czemu dostałem emoji, ale no. No dobra, no to lecimy. Zadania jakieś są? Muszę to zrobić, ale no. Nie chce mi się. To klątwa żagli też. Nie chce mi się strasznie robić tego lata spoceńców. Mi się w ogóle nie chce tych zadań robić, ja chcę tylko pograć w to. Za dużo tych zadań, jak na początku było za mało, to teraz jest ich za dużo. Mi się nie chce. Co tu się dzieje? Ja idę sobie, za dużo tu się dzieje na serio. Ech, ja nie wiem, na serio, to było dziwne. Za dużo tych zadań, jeszcze tygodniowe, zapomniałem. Ile? 9 tygodni. Nie no. Ja nawet nie wiem, gdzie ja mam A dobra, to... Nie, za dużo tych zadań, nie będę miał 200 poziomu raczej, bo nie chce mi się. To jest za dużo, za dużo, za dużo. Dobra, lecimy. Dobra, chociaż dajcie tego manekina wreszcie. Bo oni niby go usunęli, bo ja go nie mogę znaleźć. On się nigdy mi tu nie pojawia i nie mogę zrobić zadania. I znowu się nie pojawił. Znowu, no. Jedyne zadanie, na które mam ochotę zrobić. I nie ma manekina, no co jest? Gdzie jest manekin? Jak wiecie, gdzie jest manekin teraz, to napiszcie, bo ja nie wiem. A nie chce mi się go szukać. Znaczy, no i tak szukałem już i tak go nie ma. Więc no... Ja chcę zrobić to zadanie. Gdzie on jest, manekin? Wróć.
<sighs> Cały czas go tu nie ma, no. Powiedzcie, jak zrobić, żeby był. No, na serio. Ja nie wiem, co się dzieje. On zniknął. Ten manekin. Bo go nie ma nigdzie chyba indziej. No nie ma. Na serio nie wiem, co się stało. Dobra. Jakie są zadania inne oprócz oczywiście porozmawiaj z mechanikiem stażystą Soronka mechanikiem. Manekinem. A, no nie, no tygodniowe muszę robić. Ja nie chcę tego, będąc w pojeździe. Aha, dobra. Idę latać se. Nie wiem. Dobra. Wejdę tu sobie. W ogóle dawno tu nie latałem. Aha. Czemu jest tyle Nuka-Coli? Nie mam pojęcia. Jak na początku sezonu nie było ani jednej, no to teraz są same. Idę na typa, nie wiem. Albo to ten samochód, no tak. Co? Jestem miły. Dobra, wezmę sobie... O, mogę kierować. No ale daj mi się przesiąść do kierowcy. Chodź tu, oddawaj manekina. Dawaj do samochodu. No, strzelaj. Serio, nie mogę strzelać jak tego? Jak jest wyłączony? No, gracz jeszcze. Dobra, leży. Aha. Co tu się dzieje? Nie wiem. Gdzie on jest? Tu. Dobra, leży. No. Leży. No. No nie, no. Leży. No nie, no jeszcze? Ile on ma życia? Leży. Wreszcie. Ma 3 nitro? 6.
Sobie wypiję tą Nuka-Colę. To jest mikstura? Czekaj. I serio można tym rzucać? To się rozbija, nie? Aha, dobra. No nie wiedziałem nawet. Ej, dobra, ale na serio, gdzie jest manekin? Pokonaj dystans, to nie mogę. Ja nawet nigdy nie widziałem tego karabinu snajperskiego, więc jak ja mam to zrobić? Gdzie są stanowiska do modyfikacji? Zbierz amunicję. Oddaj strzały? Aha. Co? Super. No nie, no co to są za zadania, no. Aha, to jest przetrwaj graczy. Ja myślałem, że zlikwiduj. Dobra, raz muszę z pompy. Muszę raz z tego i zabić z pompy. Ugh. Dobra, jest. No, prawie zginąłem na mojej pierwszej walce. Nie mam jeszcze leczenia. Może? Dobra. Gdzie jest ten typo? Noż. Nie, no nie w tą stronę. Sorry. Kładka. Nie, gdzie jest ten typo? O! To jest strzelba bojowa na pewno? Tak. Okej. Co to było? A, dobra. Ta kładka wybuchła. O kolejnych typów słyszę. Znaczy, no słyszę, no widzę. Nie wiem. Ja chcę wyskoczyć z górki, no nie no. Nie umiem już jeździć samochodami, gdzie oni są. Tutaj.
Dobra, dostał z pięści. Co tu mu się tak szybko? Nie, no i wszystkie te zadania mi zresetowały. Ja cię kręcę. Dobra, przynajmniej skończyłem to jedno prawie. No dobra, muszę zlecieć znowu na tego bossa i później na Nitrodrom i później na te włoście czy coś tam. Tylko nie to. Dobra. To lecimy. No ja nie miałem tego, dlatego przegrałem. I zginąłem, no. To jest moja ulubiona, nie no, nie ulubiona może. Wolę pompy. A. Dobra, to teraz lecę na Nitrodrom. Nie no, nie na Nitrodrom. Na tego bossa, gdzie on jedzie. Co on robi? Dobra, ja lecę na tą stację. I muszę wziąć jakąś broń. I muszę iść na bossa i muszę zrobić to samo. Bez umierania tym razem. Może być ciężko, ale oby się udało. Co on chce ode mnie, że tak blisko mnie leci? Dobra. Lecę. Co to jest? Dziękujemy. Miejsce. Pilnuj okolicy, broń. Ktoś tu był. Zagrożenie. Złup okolice. Atakuj. No co mi się to wysyła zagrożenie, no? O, tu jest manekin. Pewnie, ta? Manekin chyba. Nie wiem, bo to... Nie, no to nie manekin. To już widzę. To jest jakiś... Joy. <laughs> Joy. <laughs> Ej, Joe, mam dla ciebie niespodziankę. <laughs> Teraz mnie będzie gonił przez pół mapy, ale mam przynajmniej strażnika. No, w sumie nie mam, bo mnie on goni, bo ja go zaatakowałem. No to trudno, no to trudno się mówi. Ja mogłem wziąć tamten pług, ale nie wziąłem niestety. I szkoda mi go. Co jest? A ktoś dopiero tu ląduje? To już dostaje ostrzał. Biedaczyk. Nie no, zostawię cię, bo nie trafiłem ani razu. No jedź. O. No nie no, jedź. Pa. Heh. Łatwo. Znaczy nie łatwo, bo prawie rozwalili całego busa. No, co się dzieje? Nie. Nie idę na kolana przed tobą. Ci zwykli mnie bardziej wkurzają niż boss, tak szczerze. No, tutaj jestem. No chodź tutaj po prostu. No nie mogę <laughs> trafić w niego. Co on robi? A, H. Gdzie on jest? Tutaj. Co on robi? Najlepsze jest to, że on we mnie raz trafił tylko. Kolego, myślałeś, że ja zapomnę, że ty tu jesteś? Aha, bo on zginął chyba. <laughs> No, chyba zginął. O, ale to mi się przyda. Nie no, żyje ten typo. Ale ja mam mało życia. No. O nie.
No nie. Chodź tu. Dobra. O, kusza. Bum, bum. Co wezmę. Przecież tam też zlikwidowałem przeciwnika, nosząc medalion. Szukali mnie ci piraci. No, oni w sumie są oszuści. Dobra, to co ja mam robić? A, zapomniałem już. Nie. Włącz radio. Uff, zdążyłem. Co jest? Nie. Uuu. Co się dzieje? Na dwóch kołach jadę. Nigdy tak jeszcze nie jeździłem, nie wiem, co się dzieje. Zapomniałem, jak się jeździ chyba. No jedź, leć. Znaczy, bo tu się nie jedzie, to jest Rocket League teraz. Teraz gram w Rocket League'a, sorry. Tylko, że samochody są inne, nie? Ale chyba ten też jest w Rocket League'u. Czy to tam coś inny był? O! No nie no, zepsułem, a tak fajnie było. I tutaj hop. Siema. Dobra jest. Dobra, myślałem, że się zaklinował mi samochód. Jednak nie. I teraz tutaj hop. No nie no, jaki hop? Co ten bananek robi? Bardziej co ja robię, bo to ja prawie zginąłem. On mi zabierze samochód zaraz. Ten typ, o co tam chodzi? Mówię wam. Ja se idę po zaraz medalion tego amunicji nieskończonej. Oj, biedny koleżka. Sorry, nie to walnąłem. To miałem, o. Prowadź mnie. Dobra.
Nie wiem, co tu się dzieje na serio. Teraz nawet nie kłamię, bo nie wiem, co się dzieje. No. Ej, w ogóle światła działają w samochodzie. Dobra jest. <laughs> O, typo. Siema. Ej, czekaj, bo ja muszę zadanie zrobić. Ja muszę go teraz walnąć, tylko gdzie on jest? Nie wiem. Ale mogę ciągnąć samochód? Nie. O nie, zerwał mi się ten. No bo ja chcę to zadanie. O, tu jest może... Nie, to jest ten. Magneto. No co, muszę zrobić te kilometry jakoś. A ja mam pomysł, jak je zrobić. Tylko muszę znaleźć kółko tego nitro. Dobra, lecę na tych typów najpierw. Wow. No nie. No nie, no mogłem zrobić... Ja chcę na tym to zrobić. No i mi ucieka.
Siema.
Ech. Muszę wyłączyć ekipę. Dobra. Lecimy. Gdzie on jest? Tutaj. I hop. I już po domku. Nie, samochód zepsułem, trudno. Pokaż się, typie. Wiem, że tu jesteś. Nie wiem dokładnie gdzie, ale wiem, że tu gdzieś jesteś. Nie, to tylko jego bot jest. Nie, nie ma go. Rzeczywiście. A bot? Aha. Co się stało? Nie mam pojęcia. O, tu na górze ktoś jest. Niestety muszę zostawić mój samochód. O, manekin? Nie, to jest pancerz wspomagany. Otwórz mi. O, nie!
Nie, co jest? Co się stało? Czemu tam... Co to było? Nie mam pojęcia i raczej nie będę wiedział, bo to było dziwne. Wow, ile nagród. Fura, z pustkowia, ekran, zestaw, gwiazdki i barwna bandziorka. Dobra, no ale co, to by było na tyle. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i suba na moim kanale. No i co, widzimy się w następnym odcinku. Siema!